Ze mną Nikodem i Paweł. Cześć chłopaki.
Cześć.
Cześć.
Za wami piękna przygoda Afryka Express. No powiedzcie mi, jak się tam bawiliście i co ciekawego przeżyliście?
Bawiliśmy się świetnie i myślę, że możemy to uczciwie powiedzieć, że na pewno nie żałujemy tej, tej przygody.
Tak, tak, było wspaniale. Mm, Było wiele momentów, e, które wymagały od nas jakiejś takiej odwagi, a także myślę wytrwałości. No i fajnie było się mierzyć e, z tym formatem, który, no nie oszukujmy się, nie jest najprostszym formatem, a mm, Afryka nie jest najprostszym kontynentem e, dla tego formatu, ale, ale chyba to był też jeden z elementów, który spowodował, że chciało się to robić i chcieliśmy bardzo jakby mm, no, przyjąć to zaproszenie, znaczy przyjęliśmy i pojechaliśmy tam, no bo Afry- Afryka jest wspaniała i, i myślę, że nas też nie zawiodła w całej swojej brutalności.
Mhm. A czy ty, Nikodem, wiedziałeś, że tutaj będziesz e, ze swoim przyjacielem e, w tym programie, czy może myślałeś o kimś innym?
No niestety stacja kazała mi zabrać Pawła, nie wiedziałem, o co chodzi, aż nagle tam mieli dane, wszystko o nim wiedzieli.
A oni mieli moje dane wcześniej.
W ogóle te nasze poznanie siedemnaście lat temu wychodzi na to, że to chyba oni też e, ustawione, wszystko oni po połączyli nas.
<laughs> Ustawione wszystko.
No ale nic, no to jakby to tak trzeba było to zaakceptować i jakoś iść przez te trudy i znoje wespół z kumplem.
Tak.
A powiedzcie mi właśnie, co najtrudniejszego was spotkało? Czy były naprawdę takie mocne, hardkorowe sytuacje, które tam faktycznie musieliście przeżyć? No bo warunki chyba nie były łatwe.
Takie najtrudniejsze, wiesz, to czasem było wycieńczenie. Ten program e, kosztuje energetycznie i kiedy jesteś po całym dniu zasuwania, wiesz, jesteś non stop na nogach, mało jesz, mało śpisz, a jednak musisz non stop przejść do przodu, no to te, te momenty takiego już wysiłku, wysiłku takiego, wiesz, granicznego, to było dość trudne.
Maraton. Był to maraton, w którym uczestniczyliśmy i tak jak ten maraton, myślę, że stymulował do tego, żeby właśnie się dobrze bawić, konfrontować i brać udział w tym wyścigu, ta adrenalina miała naprawdę wysoki poziom. No to tak samo były momenty, kiedy po prostu już nie wiedzieliśmy, co się wydarzyło wczoraj, a czasem nawet nie wiedzieliśmy, co się działo rano i po prostu to się zaczynało być jakąś taką jakby ma- magmą, tak, czy czasoprzestrzenną magmą, nie?
Gubiliśmy się w czasoprzestrzeni.
Jeszcze po drodze e, musisz prosić o wszystko, nie mając nic. Więc no, szalony jest ten format, ale nie powiedziałbym, że, że, że jakiś taki dla nas traumatyzujący.
Mhm. Czyli na przykład nie było takich momentów, że chodziliście głodni albo naprawdę tacy brudni, że już po prostu mieliście ochotę tylko się wykąpać?
Totalnie chodziliśmy głodni i brudni, ale traktowaliśmy to jak, wiesz, część tej przygody, a nie jak krzywdę, która nam się dzieje.
To prawda. Bardzo dobrze powiedziane, tak właśnie było, ale staraliśmy się suplementować jedzeniem, które mieliśmy w plecakach i jak już była okazja na wiaderko z zimną wodą, to też korzystaliśmy z tego. Nie gardziliśmy prysznicem, ale czasem godziliśmy się z tym, że go po prostu nie ma.
Mhm. A czy na przykład e, doświadczyliście tam takich rzeczy, które na przykład w tym momencie wam przydadzą się w takim życiu codziennym?
Ja ostatnio y, lubię zimne kąpiele pod prysznicem. E, Tam często nie mieliśmy ciepłej wody i ta, ta zimna woda wcale nie jest taka straszna, a mało tego nawet daje fajny, fajne, fajnego kopa, więc polecam wszystkim.
A ja jem więcej gorzkiej czekolady.
O.
W ogóle czekolady z zasady za bardzo nie jem, bo nie jem słodyczy, ale Pawcio zaraził mnie gorzką czekoladą na tym wyjeździe, więc to chyba na pewno się zmieniło w mojej takiej diecie. No, tak.
A zapytam jeszcze, czy jakieś tam przyjaźnie nawiązaliście właśnie z resztą uczestników, które na przykład do teraz przetrwały i trwają nadal?
Szkoda, że o wrogów nie pytasz, bo na pewno lista byłaby szersza, ale jeżeli chodzi o przyjaźń, <laughs> ja żartuję. Tak poważnie, no na pewno dobrze żyliśmy w ogóle z całą ekipą, to znaczy tak, fajna, dru- fajna drużyna została zebrana naprawdę do, do, tego, do tego konkursu i do tego wyścigu.
Miło było wszystkich dzisiaj zobaczyć, wiesz.
No ale blisko się trzymaliśmy z różnymi w zasadzie. Tak naprawdę cię, można by ciężko tak naprawdę wymieniać, bo zaraz się okaże, że nie wymieniając kogoś uznajemy go za mniejszego, dobrego znajomego, a myślę, że w takiej kategorii w ogóle można upatrywać tych jakby...
No tak, tak. A jest tak, że po prostu sympatia między nami wywiązała się w zasadzie między nami a każdą z par, która, która brała udział.
Tak, super się biegło za Tomkiem, super się rywalizowało z Izu, bardzo fajnie się wspierało, jak mogliśmy też rodzeństwo Gąsiewskich. W zasadzie każda z par miała swoje i urocze, i, i fajne elementy, co myślę, że się przełoży na kolejne odcinki i na pierwszy odcinek, na który serdecznie zapraszamy. T V N, Player i H B O.
To jeszcze tak na sam koniec.
Cholera! Myślałem, że się uda. No.
Jeszcze na sam koniec, Nikodem, y, pozwolę sobie zadać takie pytanie y, tuż obok y, Azji, y, Afryki Express, ale nic, y, nic y, takiego strasznego.
Ojej. Ajaj, ajaj, ajaj,
Y, Chciałam tylko podpytać y, tak szybciutko y, o twój wyjazd do Stanów, no bo tam wiemy, że studiowałeś, grałeś w filmach. Jakbyś mógł y, zdradzić kulisy, skąd ten pomysł y, się narodził, żeby wyjechać do tych Stanów?
Pomysł się narodził stąd, że pojechałem na warsztaty do Paryża, w których, które organizowała szkoła, którą byłem zainteresowany z Nowego Jorku i z Los Angeles. I po tych warsztatach, ku mojemu zdziwieniu także, okazało się, że postanowili mnie uhonorować stypendium rocznym i zaproszeniem do szkoły w L A. Jako że zawsze myślałem o L A, ciepło, byłem tam parę razy i zawsze mi się tam podobało, to fantazjowałem, że fajnie byłoby kiedyś tu wrócić na studia. No jak to zaproszenie przyszło, to pomyślałem, że nie można z niego nie skorzystać. Zrobiłem dwa semestry, mam jeszcze jeden przed sobą i prawdopodobnie niedługo właśnie już kalendarz się zaczyna układać. Planuję wrócić, żeby je skończyć.
Mhm. Czyli twój wyjazd do Stanów tak naprawdę już tuż, tuż. Będziesz tam kontynuował swoją przygodę.
Prawdopodobnie tak, po prostu są też projekty filmowe, które są teraz ustawiane.
Nie wszystkie będą działy się w Polsce, więc e, ciężko mi teraz zadeklarować, kiedy dokładnie pojadę do Stanów, ale tak, mam plan e, skończyć to, co zacząłem, bo w ogóle tak zostałem wychowany. Jak już zaczynam, to tak staram się też kończyć.
Mhm. A czy na przykład myślisz o tym, że żeby w, w ogóle zrobić jakąś większą karierę w Hollywood, że troszeczkę jakby ten y, polski rynek troszeczkę odłożyć na bok i właśnie spróbować swoich sił e, w Stanach? No wiemy, że już oczywiście zagrałeś tam w filmach, ale czy więcej? Czy nie masz takiej właśnie chęci na więcej?
Raczej nie. To znaczy, jak to się wydarzy, mimochodem przy okazji, jak uda mi się zdobyć papiery, które pozwolą mi tam pracować, no to wiadomo, chętnie się skastinguję i spróbuję. Natomiast to, co wiem, co chcę robić, to nie do końca jest związanego ze Stanami, bo mam też kilka innych pomysłów, które planuję niebawem wdrażać i chętnie na początku przyszłego roku z wami o tym pogadam.
Czyli teraz nie możesz zdradzić.
Nie.
Okej, to jeszcze tak na sam koniec już zapytam, taka twoja właśnie wymarzona rola, czy to w Polsce, czy w Stanach, czy gdzieś indziej?
Moja wymarzona rola to rola w filmie, który będzie dział się w Azji. Kto wie, może się to marzenie spełni.